Proszę o wyjaśnienie pozornej sprzeczności między tym, co ksiądz mówił na temat okazywania miłości krzywdzicielom, a chrześcijańskim wezwaniem do pokory, nastawiania drugiego policzka. Nikt nie wzywa do nastawiania drugiego policzka. Pokora to jest uznawanie prawdy o sobie. Co to ma wspólnego? No mówię z uśmiechem oczywiście. Natomiast Pan Jezus nie nastawił drugiego policzka. Ktoś powie, no ale tam w Ewangelii niedawnośmy słyszeli, kto ci uderzy w prawy policzek, nadstaw mu lewy, kto idzie, chce iść 1000 kroków, iść dwa, kto się chce palto, daj i suknię. Myśmy się nie przyczepili do tych dwóch następnych przykładów, że mamy iść 2000 kroków, czy dać suknię i płaszcz, tylkośmy się przyczepili do pierwszej ilustracji, a to są tylko ilustracje takie dydaktyczne, wyjaśniające zasadę. Rób więcej niż wymaga prawo, ale nie chodzi o dosłowność, że mamy dosłownie nastawiać policzek, czy dosłownie 2000 kroków z kimś, kto szuka drogi, czy dać płaszcz i suknię komuś, kto nie ma żadnej szaty wierzchniej. Nie, to nie chodzi o dosłowność, chodzi o zasadę. Rób więcej niż wymaga prawo, natomiast nigdy nie bądź naiwny. I żeby nam do głowy nie przyszło brać dosłownie te przenośnie pokazujące zasadę, rób więcej niż wymaga prawo, to Jezus się nie da uderzyć drugi raz w policzek, żebyśmy już nie mieli żadnych wątpliwości.